Cześć, siemano, witam Was w kolejnym odcinku. Mamy dzisiaj 30 kwietnia, a raczej nocka z 30 kwietnia na 1 maja. Zaczyna się majówka. Na Waszych monitorach odcień zieleni. Tak, dokładnie. Idę na nockę, jest godzina 12 w nocy. Wybrałem się na pobliską zerówkę. W sumie tylko dlatego, że jest blisko, bo dzisiaj z Krzychem startujemy z 24-godzinną majówką. Zobaczycie na pewno relację w przyszłym tygodniu. Będziemy robić kociołek. Taką grubą 24-godzinną zasiadkę chcemy sobie zrobić. Wyciągam sprzęcior karpiowy, rodpoda, karpiówki. No i gdzieś sobie na pewno usiądziemy na taką nockę z namiotem. No a dzisiaj, tak jak mówię, wybrałem się woda zerowa. Będę chciał złowić dzisiaj lina, karasia, zobaczymy, czy się uda. Mam trochę robaków, zaopatrzyłem się w rosówki. Zanęta też typowo lin karaś z jakąś tam ziemią, pineczka poleci. No w sumie zobaczycie wszystko, jak dojdę na miejsce. Mam jeszcze z 2 minutki drogi, rozłożę się. No chciałem w sumie też przetestować spławiki z Ali Express, te LEDowe, zobaczyć, jak się na nie łowi, jak świecą. Czy jest to warte uwagi i kupowanie tych baterii do nich. No zobaczymy, jak się już rozwinę. A Was wszystkich zapraszam do oglądania, zapraszam Was na film. Odpalamy. Roki, chodź, idziemy. Ryby trzeba łowić. <laughs> Ta, jest ze mną mój rockwoldzik. No i tak, ja już jestem na miejscu. Miejscówka całkiem fajna. Ktoś sobie tutaj widzę Trzcinki ładnie wykosił, tu będę łowił. Nie będę rzucał zbyt daleko, tylko centralnie tutaj pod nogi. Tutaj też sobie swoją miejscówkę wynęcę. Powiem wam tak, pogoda, udało mi się znowu strzelić fajną pogodę, chociaż na majówkę zapowiadają, że będą ciężkie warunki, to my i tak się nie poddajemy. Krzychu wie, że mi pogoda nie jest straszna, więc na pewno jedziemy. Krzychu też się widzę nie poddaje, więc jestem zadowolony, że jedzie ze mną. Dobra, biorę się za kije. Łowimy. No i tak, przyszła pora na zazbrojenie spławików. No, wędkarstwo w tych czasach jest takie, że bez baterii się nie ruszamy. No i tak to wygląda. No na pierwszy rzut oka całkiem, całkiem. Tak sobie ten spławiczek tutaj wygląda. No naprawdę bardzo. No i tak, pierwsza wędka już wygruntowana. Tak jak mówiłem, na grubo, na rosówkę, w poszukiwaniu jakiegoś lina lub karasia. Robimy rzut po rybę. Grunt około 1,5 metra. Nie rzucam daleko, rzucam tutaj pod sam brzeg, można powiedzieć. Stoi. No. Tak ten spławiczek wygląda w wodzie. Powiem wam, że prezentują się naprawdę elegancko te spławiki. Faktycznie nie ma żadnego porównania do świetlika. Pokażę wam, na co będę dzisiaj łowił. Tutaj mamy rosóweczki, paka białych, dendrobeny czwórki. No i tutaj najciekawsza sprawa, tutaj całe opakowanie ćwiartka pinki. No i najciekawsza sprawa jest tutaj. W jednym sklepie bielskim, w Bielsku Białej, znalazłem taki wędkarski, gdzie chłopek zajmuje się sprowadzaniem różnego typu robactwa sezonowego. No i tutaj na przykład powiedział mi, że patrzcie, ile tego jest, zobaczcie. Powiedział mi, że za 16 zł, 12 albo 16 zł cała paczka, on to nazwał gnojek. No naprawdę spore pudełko. Uznałem, że jeżeli mam polować dzisiaj na lina, to takie robaczki mi się przydadzą. Niestety, ale będę musiał je potraktować takimi oto nożyczkami potrójnymi.
No ale cóż, takie życie. No i do tego tradycyjnie glina i kilogram zanęty z efekta. Lin, leszcz, okoń. Czerwony robaczek. No biorę się za mieszanie, nęcimy i czekamy na pierwsze brania. Tak, zrobiło się w końcu jasno. Doczekałem się pierwszego brania na rosówkę. I popatrzcie, woda zrobiła się cieplejsza, kto zdążył się już aktywować. Pan sumik karłowaty na rosówkę. Masakra. No i tak jak myślałem, kolejny aktywny sum karłowaty. Chyba będzie lipa z tej mojej zanęty, gdzie nakroiłem czerwonych robaków. No i kolejny karłowaty, ten trochę większy. Myślałem, że kolejny sumik, ale tym razem krąpił się trafił na rosówkę. Leci do wody. No i tak wygląda moja zanęta na dzisiejsze wędkowanie. Jeszcze jak było ciemno, to sobie tam wrzuciłem 3 kuleczki. Sumiki karłowate się nie poddają, więc tam już pewnie wszystko jest wyczyszczone. Wrzucę jeszcze z 3-4 kulki pod spławiki. I w sumie już chyba więcej nie będę donęcał, bo jak się zleci tutaj chmara tych sumów, to się od nich nie odgonię. Słuchajcie, w końcu jest branko jakiejś większej rybki na czerwone robaki. Mam nadzieję, że nie jest to sum karłowaty gigant.
Piękny karaś. W końcu udało się złowić karasia. Wiedziałem, że tutaj są takie karasie, więc ten jest ładny naprawdę. Piękny, no. Zobaczcie, jaki piękny, olbrzymi karaś. Zaraz go zmierzymy, zobaczymy, ile ma. Piękny. Z wody zerowej taki karaś. Ile ma? 36 cm. Ale piękna rybka. A i tak czułem, że w końcu dobiorę się tutaj do tych karasi. Są tutaj też piękne liny. No zobaczymy, jeszcze z 2-3 godzinki posiedzę. Może uda się jakiegoś złowić. Dobra, rybka wraca do wody. No i niestety karłowate nie odpuszczają. Dalej zżerają i te czerwone robaki. No i to jest pierwszy, który połknął głęboko. No i co? Korzystając z chwili, że przestał padać deszcz, ja się pakuję, zbieram graty, jadę pakować się do piwnicy na dzisiejszą majową 24-godzinną zasiadkę, na którą jadę z Krzychem. Nie mogę się doczekać. No dzisiejsze wędkowanie, plan wykonany w 50%. No, chciałem łowić karasie i liny. Jak widzieliście, udało się złowić tego jednego pięknego, aż żółtego karasia. No, jestem mega zadowolony, bo myślałem, że już nic nie wpadnie. Niestety, ale sumiki karłowate zrobiły się aktywne, aktywowały się, temperatura wody pewnie już jest taka, że im to odpowiada i zaczęły żerować.
Ach, no co tu dużo mówić, złowiłem ich około, nie wiem, 25-30 sztuk, no nie wiem, nawet nie liczyłem, wszystkie oczywiście wylądowały w krzakach. Pamiętamy, tych rybek się nie wypuszcza, jest to ryba inwazyjna i po prostu zatruwa te nasze wody i trzeba do krzaków z tą rybą. No albo na patelnię, niektórzy twierdzą, że są smaczne, więc smacznego. Mam nadzieję, że film się podobał. Zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Pamiętajcie, komentujemy, lajkujemy. Pozostawiajcie po sobie jakiś ślad u mnie na kanale, żebym wiedział, że byliście razem ze mną. No a my widzimy się za tydzień na moim kanale o godzinie 20. Będzie wtedy na pewno relacja z tej 24-godzinnej zasiadki. Będzie smacznie, będziemy robić kociołek, będzie zupa gulaszowa z kotła, więc zapraszam Was wszystkich. Do zobaczenia. Siemanko.